Cicho.
Coś u góry chyba. Albo strzelałem petardami. Dwa piętra są jeszcze. Jest jedno i drugie jeszcze. Halo? Jest tu ktoś? Halo? Masz broń zabezpieczoną?
Coś masz?
Halo, jest tu kto? Cicho. Słyszałem, ktoś kopnął drzwi i było takie brrrr. Siemanko, dzisiaj na Urbexie pensjonatu opuszczonego. Niestety lokalizacji nie podamy. Z wiadomych przyczyn, akcja, lokalizacja. Działamy, zobaczymy, czy to tacko jest otwarte.
Piwo nie? Widzicie? Sur, kurwa.
Dwie pochrona. <laughs> Wszystko pozamykane mi się zdaje.
Jeszcze coś.
Okej. Ma broń.
Przymknąłem tylko.
Ej, gasi, gasi. Zajebiście.
Róbcie foty na pewno, Kamila, jak coś. Nie, bo jeszcze pęknie szyba.
Ty?
To. Patryk, otwórz sobie tą lampę taką dużą.
Co?
Tą dużą lampę weź, będzie ci lepiej widać, będziesz miał na, na, na całym...
Ale ja mam skupione miejsce w jednym tym.
Schodzę do góry ogólnie. O kurde.
Witam w mojej kuchni.
O ja pierdzielę. Adi.
Jest.
Mówiłem, że będzie kozak.
Ja pierdolę.
Co?
Okej.
A ty, bo to jest jakaś ogólnie ta.
Ale
Patryk. Kurwa, szczury tutaj są.
Serio? Pokaż.
No słychać, patrz. Zimna ta woda. Kurwa.
To jest kurwa.
Gdzie szczur?
No słyszałem szczura.
Gdzie to śmierdzi?
Tam jest kurwa. Co za artefakt? Patrz.
Ej, ale mimo, że jest zawalone.
Patrz na artefakt.
Ty, Adi, to jest takie wielkie, że ja pierdzielę.
Tu jeszcze raz.
Ty, Adi, to są jakieś drzwi na górę. Tu są drzwi i tutaj są drzwi.
Kurwa, to był jakiś magazyn.
Możliwe. To jest wyjście, to jest wyjście jak coś.
Stabilne? Nie robi zdjęcia w ogóle.
Okej, okej, okej. To jest wyjście na dwór, dobra. Nic nie jest. Odbiór, jak tam u was sytuacja?
Mieliśmy pokój z nartami. Odbiór.
Teraz się było słychać głośno, wyraźnie. Odbiór. Idziemy do was.
Również na pięć.
Tam jest ogólnie barek.
Tam są narty.
Narty?
Co tam jest?
Pokój, no barek taki, wiesz, jak jest w jakimś barze czy coś. A tam coś jest warte nagrania?
Nie wiem.
Tam porób zdjęcia, bo tam jest fajna ogólnie jakość, nie?
Nie.
Idziesz Łukasz zobaczyć?
Tak to tak idę, muszę nagrać, wiesz?
Uważaj.
Dobra, dobra.
No, narty.
Jak sytuacja? Pokaż, czekaj. No bo tu, wiesz, to był taki, wiesz, stoki tu, wiesz, na śnieżkę, na śnieżkę sobie brali, nie?
No tak.
Robimy drinki, chcecie?
Tak.
Podaj jednego, na napiłbym się.
Dzięki, dzięki. Dzięki bardzo. A ktoś może kawki polać?
Weź mi polej.
Cappuccino?
Weź mi polej. Nie jest z zewnątrz?
Na zewnątrz to jest Adi, tutaj nic nie ma.
To jest kibel.
Fajnie.
Adi, Adi, odbiór.
Jest.
Na pięć.
Widzę na dwa, pięć, słyszę na pięć.
Bo tu dziura jest.
Trochę w inną stronę poszliśmy niż oni.
No bo tam nic nie ma, ale my tutaj w sumie...
Musimy się dostać gdzieś indziej. Tam góry.
Czemu tylko powiem? Ty, Adi, my wracamy jak coś do, do głównego holu, nie? Także jak skończycie, to po prostu podejdźcie.
O tu zdjęcie gdzieś porobić też.
No, możesz. Nie było was słychać, możesz powtórzyć? Cicho. Adi, Adi, odbiór, słyszysz mnie? Nie było cię słychać, czy możesz powtórzyć odbiór?
Gdzie jesteście?
Jesteśmy w głównym holu jak coś, czekamy na was.
Odebrał.
Przyjąłem, przyjąłem bez odbioru. Tu stołówka chyba była.
Mhm. To jedzenie musieli podawać.
Jakiś syp, albo jakiś syp, nie wiem, coś takiego. Dobra, chodź, idziemy sobie do holu zobaczyć.
Gdzie? Czupy jakie malutkie.
Chodzę.
Tylko tu jedzenie.
Oczywiście. Wszystko przejdę sobie tutaj nagrać. Nie wiem, czy tu wchodziłem.
Adi odbiór, my schodzimy z Kamilą do piwnicy jak coś. Oj tutaj.
Dobra.
Co, piwnica, nie?
Co?
Piwnica. A potem dopiero góra, myślę, co?
No.
Podbijacie.
Ja robiłem zdjęcia tego? Tych konserw tutaj?
Tak.
Czy wydaje mi się, że to tak jest? Przynieść nam tutaj bardziej na pokaz. Byśmy sobie imprezę urządzili.
Łukasz. O kurde, jakie zapasy ty.
Nie, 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 nie.
Jakie zapasy były.
Dobra, chyba.
Jest kupione.
Gruby melanż był, ktoś tylko musztardę pił. Co?
Jest, jest musztardą.
Tyskie jedno, ale na musztardę tyskim popijał. No. Mało to pił. O, tutaj jest
A tutaj jest fajny zapasik. Chcesz sobie cyknąć fotę Kamila, to sobie śmiał.
to jest okno. O!
Ale tu, tu są same... Nic ciekawego nie ma, tu jest przejście, tylko jest zablokowane.
Ciekawe, w którym to yy, zamknęli.
Uwaga, czekaj, czekaj, czekaj Łukasz chwilę.
Czekaj, to zostało opuszczone.
Łukasz, wróć, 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 wróć.
No.
Cicho.
Coś u góry chyba. Albo strzelałem petardami. Nie, to petardy.
Cicho.
Przecież to jest dziura w ścianie, idę na dwór. To już by było nas o wiele słychać. Jeszcze sobie broń zobacz, czy masz przeładowaną i czy masz pestki.
A mi się wydaje, że strzelają, że to jest tym, to bardziej normalne.
A słyszeliście, gdzieś wcześniej był telefon rzucił?
Nie?
Nie.
Z kacem słyszeliśmy.
To nie wy?
Nie.
Myśmy, że dorzucił.
Jak telefonem rzucił? No proszę cię, ale telefon...
Wkręcacie.
Telefonem nie. To może my deptaliśmy, bo, bo to nie wiem.
Nie wiem. Było ewidentny dźwięk szkoły.
A nie wkręcacie?
Adi, zobacz ile masz pestek, w razie co, bo to nie wiadomo.
No Patryk mi nie chce odpowiedzieć, no.
Co, kurwa, no co?
Wkręca.
Nie wiem, szkło słyszeliśmy. No serio.
Serio?
Tak się rozdzieliliśmy, ale no.
Ale no może to któryś z was albo z nas depnął.
O, sporo? Great. Few moments later. Nagle mnie coś tak wsysa. <laughs>
To mi się popchała jeszcze.
Mam cię ślepi znowu?
Buźka.
Światem blasku? Chcesz światem zajebistości dostać?
No. Wystarczająco chyba dostałam dzisiaj.
No co? Świeci. Świeci?
No.
Graj. Tamtą se, tamtą se dobrze schowaj i ten, i lecimy dalej.
Ale to są te schody, czy było jeszcze jedno?
Nie, to coś zostało potem.
Tylko te, tylko te są, tam już nie ma.
Nie, może jest zostało.
Co tam nic nie ma?
Nie.
Jest, widzisz.
Co?
O, ciekawe.
Albo jakieś duchy obok nas przechodzą.
Ty, dwa piętra są jeszcze, jest jedno i drugie jeszcze.
No właśnie.
Halo? Jest tu ktoś? Halo? Masz broń zabezpieczoną?
Nie zostawcie, nie zostawiajcie Kamila na środka.
Patrz, patrz tył jak chcesz.
Kamila do środka.
Do środka chodź.
Kamila do środka, no. Chodź, nic taka.
Czekaj spokojnie, niech Adi sprawdzi. Nie pchajcie się wszyscy.
Może być wiatr.
Chodźmy stąd.
Jest tu kto?
Halo, jest tu kto? Bo będziemy strzelać, kurwa!
Weź uważaj.
Spokojnie, lekki, kurwa.
Bez agresji.
Obstałem, że jakiś bezdomny, Adi.
Uważaj.
Spokojnie. Przyszliśmy to tylko na urbex.
Widzisz?
Okej.
Ja bym spróbował. Ja wiesz co? Ja bym spróbował.
Ale skąd wie, że nie wyszedł? Może gość właśnie wyszedł, kurwa, może to był i wyszedł.
Może wyszedł, no.
Też mi się to wydaje.
Na stówę.
Moim zdaniem po... nie świeć po oczach, Adi. Powinniśmy, wiecie co zrobić, pójść sobie gdzieś...
Adi, osłonij mnie.
No.
Weź tak.
Niech każdy po prostu popatrzy miejsca, spokojnie. A tu ktoś był na bank, to nie był wiatr, bo ktoś te drzwi za zaszurał.
Osłonisz mnie?
Tak, ja patrzę, spokojnie. Patryk, proszę, to wbiegaj do nas.
Idziecie? Czy stoicie?
Wszyscy... Nie, poczekamy na razie. Trzeba popatrzeć chwilę. Adi, ale mówiłem ci, kurwa, przeczucie. Zawij mi pałkę.
No właśnie.
Spokojnie.
Kurczę, mówię, że jest czysto.
I już ją lepiej wyprostuj. Tak, musisz mocno ją tak odczeknąć. O.
Patrz tam na dół, ja tu patrzę w razie co Adiemu, żeby miał lepszy obszar. Adi, ja patrzę na prawo.
Ubezpieczy mnie. Dobra.
Czysto u mnie. U mnie czysto.
Mógł spierdolić w las nawet, nie? To nie był wiatr.
A bo tam dół.
Na bank.
No kurwa.
Na bank.
Cicho.
Musiał to bez kitu lepiej.
To nie był wiatr, kurwa.
Na pewno nie wiatr.
Dobra, idziemy zwiedzać dalej.
Jak wyszedł, to tędy.
No przez szybę na pewno nie przeszedł, za dużo hałasu zrobił.
O.
Robimy, te, robimy, te, robimy teraz tak.
Dobra, czujność, czujność.
Wejdźmy do środka.
Adi, tam, w tamtym miejscu najlepiej jakbyśmy z dwóch stron się odsłonili.
Nie, cicho.
Tam.
Wejdź do środka, zamknij drzwi, postaw jakąś coś pod drzwi, że jakby było, że jakby otworzył, to będzie hałas, żebyśmy kurwa wiedzieli. No tam gdzieś było.
Na tym piętrze?
Kurwa, odblokuj sobie pistolet, stary, jak ktoś tu wal kulę, nie?
Na tym piętrze było słychać?
Tak, tu gdzieś na lewo. Patrzcie, Patryk, ubezpieczy tyły jak coś. Ubezpieczy tyły, ja muszę Adiemu świecić. Patrzę górę jak coś. Ja patrzę prawo, ty patrz lewo. Słyszysz? Ja pierdolę, patrz ile to jest pięter. Kurwa, trzy piętra są.
Coś tu jest?
Halo, ktoś tu jest?
Leci prawo.
Prawo sprawdzam. U mnie czysto.
Spoko drzwi. Spoko, spoko. Drzwi się zamykają.
To drzwi, to jest wiatr. Idź tam, patrzę, tutaj patrzę, zostaję. Jak będzie czysto, Adi mów.
Zaki.
Co?
Kamila niech się przemieści w twoje miejsce, ja potrzebuję cię z drugiej strony tutaj.
Ja mam fajne plecy.
Patryk, trzymaj mnie plecy. Kamila patrzy tutaj, informuj nas. A ty leki chodź ze mną.
Patrz tutaj, patrz tam o jak coś. Patrzę w prawo.
Wiesz, wiesz prawo, ja to muszę zbadać.
Mogę?
Kamila świeci tam cały czas.
Ej, słyszałem krok tutaj.
Co ty gadasz?
Czekaj, Adi, Adi.
Nie jestem pewien.
Co?
Czekaj, stój tam.
Tam.
Co?
Było.
Co?
Mm. Drzwi.
Coś jest kurwa dziwnego, nie świećcie sobie po oczach.
Inaczej, leki. To patroluj tutaj.
Patryk, patrz tam cały czas.
O Boże, ale to mi się wydaje, że wiatr był.
Mi się zdaje, że wiatr, ale, ale różnie bywa.
Też, też tak mi się wydaje. Tu okna są potwierane. I po prostu.
Przemieszczam się do was.
No, chyba tak.
Teraz tamtą stronę trzeba sprawdzić. Ty, Patryk, zostajesz z Kamilą tutaj, patrzcie. A my lecimy tutaj. Czysto. Patrzę prosto. Bezpieczam tył.
Dobra, Kamila za nami.
Spokojnie, Kamila, tak blisko nie stój, bo sobie trzeba było się wycofać wszystko.
Tak, róbmy tak.
Kurwa, nie świeć po oczach, stary.
Będziemy... Wejdziemy powoli do przodu, wyjdziecie za nami, Patryk ciągle ty patrzysz.
Kamila, tego ubezpieczasz.
Dobra. Lewej stronie plecy.
Czekaj, Adi, tam podejdę do nich.
Na dole słyszałem drzwi.
Ale to może być też ten.
To sprawdzałeś?
Tak, pusto, co?
Kurwa, ale mocno.
Czekaj, Kamila.
O, to
A teraz wiatr, teraz, bo teraz słychać mocny wiatr.
wiatr.
Dobra.
Patrzcie dalej. Kamila, patrz dalej tam, jedę za nim. No tam zobaczcie. I Daddy. Patrzę w prawo. U mnie czysto.
Masz trzy te.
Co?
Te, tutaj.
No, patrzę.
Tak, w porządku?
Tak, jak na razie tak.
Czyli dokumentów. Patrz to było. Jakby tu szukał czegoś, nie?
Nie mi się zdaje, że po prostu wandale tu wyszli, bo coś tu wiesz, to może leżeć parę lat, nie?
No tak, no wiadomo, ale...
Czekaj. Który to jest rok? Kurwa, nie, lato dziewięćdziesiąt siódmy. No, no to to sporo.
O kurwa.
A co tu jest? Adi, patrz. Tutaj o.
Możemy teraz iść?
No tu nic nie ma, ale jak chcecie, to możecie.
Chodźcie.
Ja będę szedł pierwszy, bo mam latarkę trochę większą.
Ostatnie.
Ja mam broń.
No dobra, to niech sobie idą spokojnie. Oknem raczej nam nikt nie wejdzie, bo jest za wysoko.
Masz ciekawe, coś tu chyba zrobiłem.
Kamila zawsze może zrobić, patrz, takiego dołu, takiego z góry, z samej góry dołu zdjęcie. Spokojnie, Patryk. Patrzę ci w prawo, patrz lewo.
Boję się, kurwa.
Trzymaj go dwoma rękoma i zobacz.
Patrzcie mi przód, ja sprawdzam kilka.
Adi, patrz, ja patrzę tutaj.
Coś masz?
Ja zostawiam tyłem.
Weź się boję.
Halo, jest tu kto? Cicho.
Patrz.
Słyszałem, ktoś kopnął drzwi i było takie brrrr. Halo, ktoś tu jest?
A piękniejsze. Co to? To wy?
Nie no.
Jak? Co to kurwa jest?
Co? Ale tu ciepło. Kołdra jest nawet. Możesz zrobić fotę, Kamila. Tej, tego i tego.
Weź jak otwórz ładnie.
Co jest? Księga indiańska.
Czekajcie.
E, chyba jest wejście na dach.
Spokojnie, zaraz zobaczymy.
Dobra.
Patrzcie tutaj.
Idę tu.
Patrzę w prawo. Otwieraj drzwi, a patrzy się od razu. Możesz.
Coś tu jest? Trzymaj mi drzwi.
Trzymam. Spokojnie, to jest przeciąg tam jest okno.
Jest?
Lepiej zobacz tą szafę.
Ale to jakieś stare, stare drzwi otwieramy się zamykają.
Dobra, czysto. Szafa jak szafa.
O kurczę, takie.
Ościelone.
Co?
Ościelone.
Ja bym tak nie wchodził, powiem szczerze. Patrzcie, co się dzieje.
Zobaczymy zaraz spokojnie.
I wieje mocno.
Podejdź Adi trochę dalej.
Bezdomnie tu śpią na stówę.
Mi się zdaje, że wiesz co? Popatrz, poduszki, papierosy. Pusto. Jedzenia.
Co to jest? Na wodę?
No, na wodę pistolet. Mi się zdaje, że jakiś bezdomny mógł po prostu tam być na początku w tych drzwiach i zauważył, że ktoś tu jest, no to po prostu uciekł. No uważajcie, pojedynczo.
Wy to zamknęliście?
Nie.
Jest, jest podłożone czymś, tak?
To nie?
Konserwy tutaj są jakieś chyba.
To ja.
To Patryk.
To ja.
Czysto.
Trzymam to.
Dobra.
Trzymam to, nikogo nie ma, trzymam to.
Nie trzymam. To nic nie ma.
Czekaj, sprawdzam. Zwykła toaleta, pustka. Możemy sprawdzić, czy jest wejście, nie? To nic.
Leki.
Co?
Dobra, to się z lewej.
Sprawdź, czy jest bezpiecznie, czy da się po prostu chodzić.
Zostawię kamień na sam koniec.
Ja patrzę, to spokojnie.
Chowam broń.
Czekaj, spokojnie. Weź mi ktoś poświeć. Sytuacja opanowana. Patrykowi się, to ja sobie wstanę.
Weźcie, zga...
Dajesz.
Wejdziecie tu i zgaście wszystkie latarki.
I patrzcie pod nogi.
Dobra, dobra.
Okej. Latarki zgaście.
Zgaście latarki. Popatrzcie na
I cisz.
Kurwa.
tutaj.
Patrz, jakie widoki fajne.
No, popatrzcie.
No trzeba zapalić, bo ktoś się może zabić, jak tu będzie szedł.
A ja generalnie bym każdy krok ostrożny robił, bo tam
No.
Ta.
widzieliście, że była dziura.
No, tam dalej nie idźcie, bo nie wiadomo, czy to się nie zawali.
No. Ale ładnie widać stąd.
Wiecie co? Po tym możemy iść. Po, pio po pionowej linii na pewno, bo tu jest podwiększony strop.
Ładnie.
Latarki musimy mieć odpalone, bo może się za...
Pokaż tutaj.
Nie chodźcie od razu takie, wiesz, odstępy, żeby się czasem nie zawaliło.
Dobra.
Tak na moje to tyle, nie?
Tyle.